Hej, co tam porabiają moje wspaniałe dzieciaki? Myślimy właśnie, co tu zjeść i bardzo, ale to bardzo chcielibyśmy zjeść kubeł lodów waniliowo-truskawkowo-karmelowy z kostkami białej czekolady, sosem tofi i piankami.
Czy myślicie o tych przepysznych lodach z reklamy? Ze świeżymi malinami i posypką?
Tak, właśnie o tych. Niebo w gębie. Zamawiamy? Nie dzisiaj. Co? Dlaczego? Dziś wychodzimy z tatą do kina.
Mamy randkę.
Ale zamówimy te lody jutro i zjemy je wszyscy razem. Wspaniale, prawda? To będzie nasz taki rodzinny rytuał.
No to pa!
Jutro? Nie mogę czekać do jutra. Poszli sobie do kina, będą pewnie jeść maślany popcorn i naczosy, a nasze brzuchy mają czekać do jutra? To niesprawiedliwe! To jakiś koszmar! Kto to?
Dzień dobry, kubeł lodów waniliowo-truskawkowo-karmelowy z kostkami
Stop! Zanim pan to wszystko wypowie, te lody dawno się rozpuszczą. Dawaj je pan. Hej, a tak właściwie to kto zamówił kubeł lodów? Maurycy? Ale jak? Nieważne! Popatrz tylko na to! Coś pięknego! Normalnie dzieło sztuki! Do dzieła!
Czekajcie! Czy na pewno to jest dobry pomysł? Czy nie powinniśmy poczekać na mamę i tatę i zjeść te lody wspólnie?
Serio nie chcę tego przyznać, ale Kuba chyba ma rację. To powinien być rodzinny rytuał jedzenia kubła lodów. Z drugiej strony, nie powinniśmy pozwolić, żeby to dzieło sztuki zamieniło się w wodę. Lenka ma rację, to byłby grzech. Jedzmy. Zmieniłem zdanie. Hej, poczekajcie na mnie! O, tak się najadłam, że nie wcisnę już ani kęsa więcej. No co ty nie powiesz? Ja już tych lodów nie tknę chyba przez rok. Mam dość. Dobra, wstawajcie. Posprzątajmy tu, zanim rodzice wrócą. Och, dlaczego zjadłam tę ostatnią kostkę czekolady? Hejka, jesteśmy. Co tam, dzieciaki, głodni? Mam nadzieję, że tak, bo mamy dla was ekstra niespodziankę.
Nie.
Jakoś niekoniecznie. To szykujcie brzuchy, bo mamy dla was kubeł lodów waniliowo-truskawkowo-karmelowych
z kostkami białej czekolady
i sosem tofi i piankami. Nie! O, zobacz, jakie to słodkie. Tak się cieszą, że aż prawie płaczą.
O, nasze dzieciaczki.
Bierzcie łyżki w dłonie i zaczynamy. Chcę tylko powiedzieć, że jesteśmy dumni, że tyle czekaliście na te lody, żeby zjeść je razem z nami, rodzinnie. Dlatego
pozwolimy wam zjeść pierwszy kęs. Czyńcie swoją powinność.
Dzięki, bardzo to miłe z waszej strony.
Ja nie mogę. Ja też nie. Nie zjem ani jednego kęsa więcej. Mój brzuch eksploduje, jeśli zjem jeszcze jedną piankę. Ale o co chodzi? Przecież bardzo chcieliście te lody. Nic z tego nie rozumiem. Musimy wam coś powiedzieć. Zamówiliśmy te lody wcześniej. I całe zjedliśmy. Bez was. No proszę, nasze wspaniałe dzieciaki. Przepraszamy, już więcej tak nie zrobimy. Mamy nauczkę. Ale co teraz? Kto zje ten wielki kubeł lodów? Hej, ktoś tu podobno ma ekstra kubeł lodów i nie może sobie z nim poradzić. Julka, Tola? Skąd wiedziałyście, że zamawiamy kubeł lodów? Ktoś do nas zadzwonił. Maurycy? Ale jak? Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!